Panie Marszałku, Wysoka Izbo! O tym fenomenie wielokrotnie głośno było nie tylko w całej Polsce, ale także w Europie i na świecie. W podtarnowskiej miejscowości Nieciecza, liczącej niewiele przeszło 700 mieszkańców, prywatny przedsiębiorca zbudował potężny i nowoczesny klub sportowy. Termalica Bruk-Bet przez 4 lata sezonu grała w piłkarskiej ekstraklasie, obecnie występuje Fortuna pierwszej lidze. Klub jest nie tylko bardzo dobrze zorganizowany i zarządzany, ale również prowadzi na szeroką skalę szkolenie dzieci i młodzieży. Akademia Piłkarska, która ma złotą gwiazdkę Polskiego Związku Piłki Nożnej, zapewnia solidne fundamenty na przyszłość. Warte podkreślenia jest, że właściciele firmy z ziemi tarnowskiej, produkującej m.in. kostkę brukową, Danuta i Krzysztof Witkowscy, zbudowali w Niecieczy niemal od zera nie tylko klub z prawdziwego zdarzenia, ale także stadion i świetną bazę treningową. Składa się z 3 oświetlonych boisk, co sprawia, że infrastruktura jest tam na najwyższym poziomie. Dlaczego o tym mówię? Niedawno klub sportowy z Niecieczy, w który tym mocno zainwestowali państwo Witkowscy, obchodził jubileusz stulecia istnienia. Była okazja do wręczenia odznaczeń i podziękowań, ale też po raz kolejny do pokazania, że w małym ośrodku można stworzyć coś niezwykłego i bardzo wartościowego. Powinniśmy, zwłaszcza tutaj w Sejmie, pamiętać, że są tacy przedsiębiorcy, polscy przedsiębiorcy utożsamiający się z lokalnymi społecznościami, z których wyrośli. Naszym obowiązkiem jest ustanawianie dla nich takiego prawa, takich przywilejów, aby mieli jak najlepsze warunki do prowadzenia działalności gospodarczej. Cieszę się, że rząd wspiera takich przedsiębiorców i wychodzi naprzeciw ich oczekiwaniom. Państwu Witkowskim gratuluję dotychczasowych osiągnięć. Życzę dalszych sukcesów oraz spełnienia wszystkich marzeń, zwłaszcza tych ambitnych sportowych. Bardzo dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję.